Ale no jazda. Invade. Tędy, górą, górą.
Grom?
Nie wiem, w sumie bez znaczenia. To chodźmy dołem.
Nie dołem, nie dołem. Tak jak na Clashu.
Dobra, kupuję buty piątki i tu jest to bota jak najszybciej się da.
W ogóle trzeba muszę, musisz, musisz powiedzieć, jaką miałeś rangę?
Chwilę mnie widzieli.
Jaką miałeś rangę? To piku? Jaką miałeś rangę?
Hmm, Emeralda trzy chyba.
No kurwa, miałeś powiedzieć prawdę, no. Żebym mógł mieć tytuł, że gram z Challengerem, no.
Gdzie są wrogowie? Ja nigdy nie miałem Challengera w życiu, gościu. Ja miałem Emeralda maksymalnie.
Okej.
Ej! Go, go, go!
Dlatego pokazałeś main konto, które ma Diamond dwa. Wchodząc do lobby.
Weź. Nieprawda. O! Mam ją! Pyk! I cyk autoatak. I jeszcze jeden. Nie ma comebacku. I ping warda.
Kupić, co nie?
Boże. Co za noby tu grają. No co chłop ma w głowie robiąc takie, takie zagranie, tą... Takie zagranko z tą Katariną. O, idą.
Idą.
Idę im zabrać blue.
Ale on ci powiedział go lane napisał, jakby co.
No, dziękuję za tę informację. Nie ma Kha'Zix. Are you? Smajtuj to, smajtuj.
<laughs> Co tam się odpierdala?
Zwarty i gotowy do służby. Nawet nie wiem, czy on tak mówi, ale w mojej wyobraźni jak mówi. No tak, tak, tak. Jeden stack już. Jeszcze tylko dwieście czterdzieści dziewięć w dwadzieścia cztery minuty.
Nie, dwieście dwadzieścia jeden.
E, weź, no nie traduj się z nim, jak on ma W. No co ty robisz? No ty używasz tego całego mózgu?
<laughs>
Przecież widzisz, że kliknął W, to ma dwadzieścia sekund cooldownu.
Nie widziałem, bo skinka ma.
A. Dobra, chwytam ją. Psych!
Dobra. Mam longsworda, oni nie mają, są do tyłu longsworda.
<laughs> Ta, nie masz supporta, jesteś do tyłu od supporta. Makarena. Dawaj go.
Mają level drugi trochę.
No i git, git. Ping czy link. Ej, uciekaj, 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 no! Dobra, jesteś trolem. Dobra, jesteś koksem. Nie podchodź już, żebyś się nie wjebał.
No ale chcę przyfarmić, nie?
No to spoko. Dobra, ty jesteś ta cała Sigma, stary, naprawdę. Ja stąd idę.
A nie, nie powinieneś mi pomóc puszować?
No tak tego nie puścimy.
No to co ja mam zrobić?
Nie wiem. Poddaj się, F F.
Dobra, kurwa. Daję się.
A, e, to Q to jest... To jest ten... Jak to się nazywa? Point and click?
Tak, że klikam, tak, point and click, no.
Uff, tego typu.
No dlatego ludzie mówią, że łatwiejsze jest real.
Boże, ty nobie.
Wziąłem!
Idę. Nie mam co zrobić na mapie. Ale kaszana. Tak, żeś trollował taki trade słaby.
Czemu? No o co chodzi? Co miałem zrobić?
Nie wiem, nie podchodzi do niego jak ma W. A, skina ma, nie widziałem.
Ale ja nie, nie tradowałem się z nim, ja chciałem tylko touch.
Nie wcale.
<coughs> No.
Timek tam umiera, niestety. Lulu tam będzie, idzie niedługo.
Ale dalej bije.
Dobra, przynajmniej mogę sobie farmić tym robocikiem.
Oj.
Zaraz zapuszczymy, ich nie ma.
No kurde!
No, cze? Ej!
Podbiłeś! Podbiłeś tego i przez to nie mogłem z Q.
No co tu się dzieje? Czemu nie mogę z tych minionów zegzekutować? Zbugowane.
Albo ty nie dobiłeś tej taczki!
No, no nie mogę dobić żadnego creepa, nie działa to.
<laughs> Popierdolone.
No nie działa execute, no przyrzekam. No zobacz. No zbugowane. Naprawdę nie działa execute.
<coughs> Zajebiste, zabrałeś mi kurwa ze sto golda.
Bo ja, bo ja mam tego, bo ja mam karę na golda i dlatego nie działa execute. Nie, nie jest napisane nic takiego.
No i ma ta, i ma dlatego.
Nie wiem, to jest zbugowane, no nie... O, ty, mam zero staków nagle, a miałem trzy. Hmm? Albo na towerze wystakowałem to.
O. O.
Oj, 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 oj. No to ja nieskalibrowany jestem, dawno żebym nie grał.
Nie no, zatrzymał się, zatrzymał się.
Nie, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. O!
No kurwa, ja jestem.
Na pewno nie wiedzą.
<laughs> Nie wiedział, nie wiedział. Predyktował.
Ale weź ty stań w tym miejscu, żeby jak ja go huknę, to żebyś ty miał jakkolwiek bliżej. Zaraz pa, zaraz mu się kończy spell i my lecimy. Teraz. O nie, uciekaj, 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 Kha'Zix, Kha'Zix, Kha'Zix. Kha'Zix nadal jest. Oj, oj, oj.
Dobra, no to ja mam zaraz huka, pięć sekund. Ty już many nie masz.
<coughs>
Dobra, my dżurupsy. Oj. O, umieram!
Oj.
Jest tak jest, ale ciężko. Dobra, kupuję. Item. Idę. Biegnę cię, stary, mam buty pięć. Biegnę, zaraz tam będę. Trzymaj się. Oni trolują. Chodź tu. Problemy, ja mam damage'a.
<laughs>
Nie. Uff. Nie warto było. Dobra, co mam kupować? To? Trailblazer?
Nie no, ale to Morgana może kurwa wypierdalać?
Nie może.
No ale po chuj to zrobił, po chuj, no już mógłby spuszować albo cokolwiek zrobić. No takie to po chuju mi takie coś.
Tak, wyzywaj go, wyzywaj, zasłużył.
<laughs> Dzięki.
Uuu, ale takowo trzy naraz.
Ma to. To takie tak zwane wuma.
O kurwa.
Oj.
Uff, retreat. A wiesz, nie mam huka, więc mogę ci... O Jezu, oj, jak boli. Boże.
Dawaj chu?
Dawaj, nie mam, nie mam jeszcze. Dwie sekundy. O kurwa. Ja nie mam psychy, no boję się huknąć, boję się hukować.
<coughs>
Siedzą mi w głowie, no. Chodź tu piękna, pyk. Umieramy. O! Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Oj.
Uff. Prawie, close. Nie miałem Ignite'a.
Idzie Sejuani tam.
Nie wiem.
No ale kurde, i tak stracę wave'a. No nie wiem jak.
Nie, ta Sejuani, którędy ona poszła? Nie, to jest niemożliwe. To były kile, ale poszła dołem, a nie górą. Tam bokiem. Chodź tu, chodź tu. Uch.
Ej, stary. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja nie żyję niestety.
No nie, nie mogę nic więcej zrobić.
Spoko, spoko. Trochę riski. Kazik że ci Katarina. No popatrz pan. Czekaj, smoku. Żyjesz. O, nie żyjesz.
A. <coughs> Hmm. To jest ten tak zwany Sigma.
Uff, wow.
O!
Błagam, zabij obrażenia. No i czekaj, czekaj, bo jest ten dedek.
No i tak umieram.
No i narra. Ja idę z nami da. Ja pierdolę, gówno jest ten folder jebany. Do Blitzcranka akurat.
Czemu?
No bo z jakimkolwiek innym. No nie, mało bijesz, no mało. Ale skalujesz, no wiadomo, taki typ czempiona. Więc do Blitzcranka tego typu średnio. Ale spoko. Mm. Kurwa, taki sto pięćdziesiąt golda potrzebuję.
Nie wiem, czy oni mnie nie dajwują.
Być może. Tam i też.
cztery miniony, jeden Q.
Kha'Zix jest na, na Drake'u.
O kurde.
No! Peter!
A.
Ej!
O, zdrowa.
O.
Chciałem... Dłużej myślałem, że lecę. I chuj. Kha'Zixa kupujesz?
Chuj.
No i giniesz.
Fakerze. Stary ginie, kurwa. No. Kurwa, nie użyłem żadnego spela, jak mnie ograli, jebani. Jestem takim nowym. Tu powinien być triple kill. Jak to Fakerze jakiś.
No kurde, no czemu mi stoi w miejscu?
Uuu.
Ej, no mam jakieś lagi, no.
Norel.
Nie mogłem się kurde ruszyć, no co jest?
O kurwa, nam idzie są dymy.
<coughs> Co oni, w- co wy w czwórkę jednego dajwujecie?
Ja pierdolę. A, <laughs> komedia to była. Oj, oj, oj. Kłopoty.
<coughs> Coś tam się odjebało, widzę. siedemset golda dla Siona. Dobra, idę. Idę do ciebie.
Kurwa, czy ja itema muszę wziąć? Jakie? O, chyba.
A, mida idę, tak? O, Morgana bot.
O, na bota, zabiłem ich.
Nie no, muszę farmić, nie?
No dobra, no to fart.
No i ważniejsze, żebym farmił, niż żeśmy zabili. Kurde, no ale czemu musi mi się monitor teraz włączyć, że muszę klikać zamiast farmić, no.
Dobra.
Dobra, Katarina bez erki.
Nie, nie wierzę, ta Morgana, Boże, mogłem przeżyć. No ale dobra. Tam i
No, po flashu! No, nice.
O, flash, zbugowane, kurwa. O, chyciła go, Illaoi.
Zabij go. Oj.
<coughs> No i zajebiście, no.
Nie zabili.
A taki ziomek co przeżyje, a ja po flashu nie przeżyję.
Najgorzej.
To, to, to Katarina, że też, że...
Oj, to double kill?
O!
Nie.
Katarina odjebała. Dobra, idę bota.
Kata nie ma itema jeszcze żadnego.
O, nice.
Nie wiem.
Mają dwóch niesie- nieśmiertelnych ziomeczków.
No, nawet śmiertelnych. Inaczej, zombie. Uuu, mam fraga. Elegancko. No kurwa, to jest jakiś faker na tej, na tej dżungli.
Mamy sześć bot grabsów w ogóle. Nie, no, taki, taki J G diff mamy w naszej drużynie, że...
Nie. Oj, afera idzie. No kurwa, jak on tak szybko się zrespił, kurwa, jak to cheater. trzy sześć dziewięć, ale fajne staty. Już trzy plus trzy plus trzy, trzy sześć dziewięć. Uff, umiera. Laoi. Przykra to była śmierć. Dobra, Smolder, robisz coś już? Czy jeszcze nie?
Nie wiem. Na sto dwadzieścia pięć staków mam następną ewolucję, a mam sto dwadzieścia.
Prawda. Uuu, to już niedługo. Dawaj, olinujemy ich. Oj, kłopoty. Dobra, co się tam robisz?
No, prawie zabiłem. Nie wiem, sprzedać do rana, żeby mieć Navori, czy nie?
Dwie sekundy. Nie, wiem.
A co myślisz?
Nic nie myślę. Oj, oj, oj. Diedek. Chyba nie, wiem.
<coughs> Dobra, to nie sprzedaję.
No jest celność, no bo Drake zaraz. I na Drake'a iść od razu.
Dobra.
A, bo to są te portale, to dlatego ten Kokon tak szybko wraca do akcji. Wszystko jasne. Przylecę robotem. Trzymajcie się. Oj, oj, oj. I kata tu jest od boku. Uważaj, kata, kata za nami.
No ja umieram.
No cóż.
A to position byłem.
Lekka. No zestunuj ją.
<coughs>
Oj, oj, oj.
No ja wiem, że jak użyję E źle, to jestem w piździe już.
Nie używaj.
Co?
To nie używaj.
No taka prawda, no nie mogę. No lifesteala sobie. Wolę to niż tego. No nie, no ale po co mi zabierasz staki, no? O.
Dobra, już nie będę. Uciekaj, Kamil. O kurwa, Sejuani leci.
Ale Fox Fox.
Chodź tu, pyk. Jazda do końca, lecimy. Flashuję. No nie, no kurwa, jestem takim nowacem. Dobra, nara. Chodź na tym trailu, wtedy szybciej biegniesz. Walczymy? Dobra, tyle, tyle, do tu już. O cholera.
Podpołka.
No tak. No raczej. O nie.
Oj.
Nie! Jeszcze przeżyję przez to. A cię chwycił ostatni, z ostatnim zasięgiem.
No a mogę żyć w sumie Q, wtedy byśmy go zabili chociaż. No ale to trzeba było stanąć w miejscu, a...
Uch. Kupuję loketa.
Nie no, ale to się taki aram dzieje.
No, fajnie.
<coughs> Co to za dźwięk? Taki tuku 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 tuku.
Zajebisty.
<coughs> Kurde, na topie Sion puszuje.
O nie. Ja tam idę, kończę grę.
Dobra. To nie bierzemy Barona w sumie?
O Jezu. Barona. Dobra, my to przegrywamy.
Co?
Przegrywamy to. Nie, to jest najgłupszy baron, jaki widziałem. Unless? Dobra, jednak nie jest taki głupi.
No tylko trochę damage'a nie mamy.
Już idę.
<laughs> No, z tobą to mamy, <laughs> prawda. Z tobą, z tobą to teraz jakby, jakby za pięciu.
Jazda. Ale spływa. Main D P S.
O.
O. E, Kha'Zixa łapałem.
Dobra.
Nie. Dawaj reda im zabierzmy. Ziomeczku, chodź tu. Oj kurwa, afera. Uciekaj. Pomóż mi, pomóż mi, U F O.
No czekaj, no bo tu jest afera.
No weź, bo to są takie dymy. Na...
No tu jest kurwa afera. Nie mogę.
No ale zaraz tam Morgana.
No ale nie mogę się ruszyć, no!
Kurwa. Dobra, jest git, jest git. Pyk. I go. Pyk. Przerwanie kolejne. Jeszcze jedno. No dobra.
O kurwa!
Żyj.
Wratki jebane, chciały mnie zabić.
Ja pierdolę jeszcze.
<coughs>
Uff.
Czemu się beze mnie fajtujecie?
Nie. Sorry, sorry.
No ja musiałem beknąć, przecież miałem zero H P.
A, okej. No dobra, no.
I miałem prawie cały item.
No tak, no. Nasza wina. Oj. Uff. Dobra. Uff, ale cię wykształcili.
Oj.
Ten Smolder daje się takim gównem. Albo to po prostu ty. Nie, raczej wina Smoldera.
No trochę nadal nic nie bije, ale to dlatego, że też staków jeszcze nie mam, nie?
No tak.
Generalnie ja powinienem teraz zamiast się grzmocić z nimi, to farmić dalej.
Jadi.
Elo, Mati.
Nie pasuje z tym solo leveling.
Co?
To mi nie pasuje z tym solo leveling.
Co ci nie pasuje?
Nie mów, bo mi zaspoilujesz, no.
No co ci nie pasuje, no?
Bo na tej stronie jest sto siedemdziesiąt dziewięć i przeczytałem wszystkie już.
No.
A solo leveling na Malu ma pięć jeden.
Ile?
pięć jeden.
No to poszukaj gdzieś na necie więcej, jak są.
Ale, ale to już się skończyło, to już jest koniec.
O, proszę. Może jakoś są inaczej liczone po prostu.
Jakieś filery? Nie no.
I to fajne było?
Nie, Maria, niedosyt, niedosyt.
O, ta roga, dawaj. Raz, zajebiste.
Nie no, Tower of God, nie, nie, nie. Czytałem to.
Zajebiste. Rozkręca się w chuj.
A, bo to jest epilog tyle. To jest dwadzieścia jeden epilogów.
Uch. O, wszystko jasne. Kazica, Kazica, Kazica na plecach. Nie, to jest słaba walka. Oj, oj, oj. Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Retreat, retreat. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Do tyłu. Flashuj tą Sejuani. Nie ma flasha. Dobra, teraz do przodu. No, cheater! Do przodu, do przodu. No, jest okej, jest okej. Uch, ale lubię.
No. Co chciałem powiedzieć?
Ale epickie to było.
No, zajebiste.
Dobra.
Nara.
Narazka.
No i co, Smolder, już taką masz? Uuu, dwieście szesnaście. Elegancko. A ile ty potrzebujesz, żeby zlevelupować znowu?
dwieście dwadzieścia pięć.
No to już niedługo.
No i będę bił Executa dziesięć procent miał, na dziesięć procent H P i yy, dziesięć procent true damage'a na trzy sekundy A O E wszystkich.
Kurwa, zajebiście.
Dobra, chcę tylko te...
No, cofaj. Tamtąd uważaj.
No bo ja chciałem tylko te cztery staki, ale rozumiem, że...
Riski, riski.
No bo na fight'a chciałem, nie?
No spoko, no.
Ale nie mam nadal. No.
No trudno. Zaraz dofarmisz.
Dobra, mam B T K.
P T K J.
No to jest...
Nie, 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 nie.
Nie no, zabrałeś, zabrała mi dwa farmy, akurat tyle potrzebowałem.
Sorry, sorry, moja wina.
A, wypierdolone mam tego barona waszego, kurwa, ja do farmy to...
No chodź, kurwa. No.
No ale potrzebuję dwa creepy, no.
Nie zechcę się. Chodź.
Dobra, mam.
No już masz, zajebiście. Czekam aż Iloi puszczę. Nie, nie. Ja pierdolę, penta, penta! Jazda! Szybko! Jezu, szefito! No i do farmy.